Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Pro Sport-Militaria. Dzisiaj króciutko GAMO ARROW, jedna z najtańszych wiatrówek na rynku, jeżeli chodzi o PCP. I jeszcze pokażę Wam najtańszą wiatrówkę za 600 zł, dokładnie to samo, identycznie zrobiona wiatrówka, jest to dokładnie to samo, także nie boimy się kupować. Jest to Razor Gun Aero, tak się nazywa model Aero. Jest to dokładnie Diana Stormrider i mało tego, posiada regulator ciśnienia. I powiem Wam, moi koledzy rozbierali tą wiatrówkę i naprawdę zawór strzałowy, iglica jest tam świetnie wykonany, jak się wypoleruje, to fajny karabinek. Jedyne co jest kiepskie, tak jak kiedyś pokazywałem, no to jednak miniaturyzacja tego karabinka, tych elementów, no i ten kartusz 100 ml, czyli te 20 równych strzałów takiej energii około 230 metrów na sekundę, jeżeli kogoś to urządza. Tutaj macie troszeczkę lepszą propozycję, którą możecie pompować aż do 230 bar. Macie większy kartusz, więc spokojnie między 60 a 80 strzałów na pewno oddacie z tego karabinka. Fajnie strzela z pudełka w 4,5 232-236 metrów na sekundę. Jest bardzo celny, ma fajne przyrządy celownicze, które nie wchodzą w światło lunecie. Jak założycie lunety, więc nie musicie ich ściągać. Jedyne co ktoś powie, no, że taki plastik, no fakt faktem, jest to karabinek mocno wykonany z plastiku, czyli tu mamy polimer, tutaj całą tą górę mamy pokrytą lufę tak samo takim kołnierzem plastikowym. Tu w środku jest tłumik, jest bardzo wyciszony ten karabinek, oczywiście można tutaj wybić dwa piny i wyciągnąć cały środek, przeczyścić, tak samo potem dostać się do czyszczenia lufy, więc nie ma tutaj większego problemu. No jest przede wszystkim prosty, więc tak naprawdę tutaj jest więcej plastiku, tutaj jest mniej plastiku, ale tutaj macie karabinek za 1000 zł, naprawdę dość fajny i fajne jest przeładowanie. Naciskamy w dół i przeładujemy. No jest dość cichy, dość wyciszony. I teraz Wam pokażę właśnie tą technikę przeładowania, żeby nie ciągnąć tego tutaj na siłę w tym GAMO ARROW. Zobaczcie. Niektórzy ciągną tak i nie mogą tego pociągnąć. I na siłę się z tym siłują. To się naciska lekko w dół. Czyli naciskamy i ciągniemy do tyłu. I przeładowujemy. I to jest cała filozofia. Czyli delikatnie na dół i przeładowujemy.
Tak to wygląda. No i na pewno nie boimy się o taką wiatrówkę, no bo w sensie to jest polimer, więc nawet jak gdzieś tam coś lekko porysujemy, to tutaj się nic nie stanie. Jest to tanie, ale uwierzcie mi, naprawdę bardzo celne. Magazynek jest 10-strzałowy, samoindeksujący się, sprężynka puszcza, no i fajne macie gniazdo na zwykłą szybko złączkę pneumatyczną, czyli z każdej przetoczki PCP czy z każdej pompki pasuje. Firma nie daje tej złączki w zestawie, no bo nie jest nikomu tak naprawdę potrzebna, bo każdym kompresorem czy pompką po prostu się zapinacie, więc pewnie, żeby okroić koszty, nie dają tych końcówek do pompowania. No i co? Jest to hiszpańska wiatrówka. Lufa jest dość dobra, bo jak widziałem filmiki, naprawdę robią mi na 50 metrów. Gdzieś tam w USA widziałem filmiki z USA, naprawdę robili i w 4,5 i w 5,5 super skupienia, jak najdroższymi karabinkami. Więc do takiej, nazwijmy to, rekreacji, rozpoczęcia przygody z PCP, czy taki karabinek, nazwijmy go rodzinny, tak, żeby mogły i dzieciaki postrzelać, młodzież i tak dalej, wszyscy gdzieś tam przy grillu i z otwartych czy z optyką. Można naprawdę fajnie, celnie się bawić. Nie jest duży, nie jest ciężki i jest, myślę, że w miarę odporny na jakieś tam właśnie zarysowania, uderzenia i tak dalej, bo to wszystko jest osłonięte, zalane plastikiem. Może się komuś podobać, może się nie podobać, ale w ręce leży na przykład wyśmienicie. I teraz tak, jeszcze na temat pest control, bo piszą też do mnie osoby z zagranicy, na przykład z Anglii, w krajach, w których można polować na szkodniki. Co bym polecił, jeżeli chodzi o karabinek, który chcą kupić po prostu za granicą, mają jakąś tam plantację, jakieś tam problemy ze szczurami i tak dalej. Jeżeli chodzi o małe szkodniki, to tak naprawdę każdy karabinek PCP Wam wystarczy, a jeżeli chodzi o tanie PCP, no to macie GAMO ARROW za 1000 zł. Jeżeli chcecie jeszcze taniej, no to macie na przykład tą wiatróweczkę z Razor Guna i te 16 Joule w zupełności wystarczy na małe szkodniki. Jeżeli chodzi o kraje, w których można polować już na większą zwierzynę, no to wtedy wiadomo, wchodzi już półka tutaj AEA, tak jak jakiś Challenger, nie musi być ten Pro najdroższy, może być te mniejsze Challengery Bullpup czy Challenger Standard, ten długi w 5,5, w 6,35 czy w 7. Tutaj już tak naprawdę te kalibry są wystarczające oczywiście przy dużej energetyce i dobraniu odpowiedniej amunicji. Najczęściej takie polowania odbywają się na większego zwierza przy pomocy pneumatyki, podkreślam, w krajach, w których wolno to robić, przy pomocy szlugów, tak, slagów tych typowych, także nie ukrywajmy, jest to taki już ciężki, ponad, no w 5,5 to nawet ponad 5 gram, jeżeli chodzi o wagę takiego pocisku, odlewany i w tym momencie ma to ogromną siłę i obalającą, i penetrującą przy takich dużych wystrzeliwanych energiach gdzieś tam powiedzmy od 80 jouli wzwyż, więc tutaj no, nawet większe zwierzę, że tak powiem, polowanie na większe zwierzę będzie skuteczne. A jeżeli chodzi o szkodniki, tak naprawdę wystarczy Wam 230-240 metrów na sekundę. Mój film kieruję do osób, które są za granicą, które są dorosłe i wiedzą, jakie tam są przepisy prawa i tak naprawdę wiedzą, co robią. W Polsce nie zachęcam do takich rzeczy, bo w Polsce nie wolno strzelać do zwierząt, nawet w limicie. Więc generalnie takie filmiki będziemy sobie robić, powiemy sobie troszeczkę więcej na temat pest control i polowań, jeżeli chodzi właśnie o szkodniki, o kraje za granicą, czyli USA, Anglia, Grecja, Turcja. W Turcji też praktycznie nie ma żadnych limitów, nie ma restrykcji. Bierzemy karabinek czy 5,5, czy kaliber 9, idziemy i możemy spokojnie polować. No ale u nas wygląda to troszeczkę zgoła inaczej, więc to tyle ode mnie. Niebawem zrobimy teścik z terenu, jeżeli chodzi o celność tego karabinka. Jest naprawdę celny, jest naprawdę składny. No i zobaczymy, jak strzela wiatrówka za 1000 zł i zobaczymy, jak strzela wiatrówka za 600 zł, którą też mogę polecić, bo tak naprawdę na rynku są to najlepsze wybory, jeżeli chodzi o ten najtańszy budżet, jeżeli ktoś naprawdę nie chce dużo wydać na pierwszą wiatrówkę, albo ma to być, tak jak mówię, jakiś karabinek użytkowy, czy tam dla całej rodziny i boi się o jakiś sprzęt dobrej klasy, no bo też tak może być. Ja bym na przykład no, nie chciał, żeby ktoś karabinkiem za 4000, że ten strzelał mi przy grillu i żeby wszyscy go używali, więc wiadomo, że taki karabinek może być takim typowo użytkowym. No i potem wyżej już Wam wchodzi od 1300 Force 1 z Reximexa, Reximex Lyra, Reximex Force 2 i Reximex Diestar. I to są takie moim zdaniem top of the top, jeżeli chodzi o tą tanią, najniższą półkę, a karabinki dają naprawdę fajną jakość, fajną celność i dużo frajdy i są wykonane na odpowiednim poziomie, jeżeli chodzi jakość, cena. Oczywiście chciałoby się lepiej, chciałoby się więcej, żeby były jeszcze lepiej wykonane, no ale niestety rzeczywistość jest taka, no nie możemy tutaj za 1500 zł czy tam za 1300, jak kupujemy Forsa, żądać tutaj klasy Fixa czy Steyera. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o Gamo. Z tego co widzę, u góry maszynę 11 na montaż, 11 mm, czyli wsadzamy 11 i zakładamy celownik optyczny. Już niebawem testy wiatrówki w terenie i tyle. Zachęcam do lajkowania naszego kanału, subskrypcję, czyli zaznaczamy dzwoneczek i czekajcie na kolejny odcinek. Już niebawem z Maćkiem potestujemy i mniejsze kalibry, i większe kalibry. Także do zobaczenia. Hej!